Siemaneczko ziomeczki, ja jestem S, a to jest taki pierwszy odcinek z, no, zaprezentowania, se, znaczy nie zaprezentowania serwera, tylko zaprezentowania nowej serii na moim kanale, więc to będzie seria hardcore. Tak, ja już tutaj z koleżanką Spoczko, z Krokodusiem mam i z jeszcze Kaczorkiem mamy już gildię, ona tak wygląda, to jest żółw. Akurat będziemy jeszcze kopać fosę, na razie to tak wygląda. Na razie tyle wykopaliśmy, a musimy jeszcze tak całe dookoła to wykopać, więc to nie będzie łatwe. <clears throat> Więc chodźcie, może zejdziemy na dół. Oj. Dobra, więc schodzimy na dół.
I was blind and I couldn't see. Oh, I couldn't see. Caught in a landslide with you tonight. Falling to
Więc dobra, oto jest nasza gildia, tutaj mamy wyjście ewakuacyjne. Takie jakby nas zaatakowali. Plecy możemy zrobić, więc tutaj mamy enchant, ten, <clears throat> przepraszam, enchant na trzydziesty level. No, więc i kowadła dwa. Tutaj mamy jakieś duperelki nam jakieś niepotrzebne. Tutaj yy, mamy w enderchestie takie itemki. Tutaj się przepala stone, przepalił się już. To jest dirt, więc no, zapas dirta mamy duży. Tutaj będą akurat drzewka. Na razie to tam wykopali oni, ja tutaj nic nie brałem w tym udziału, bo mnie akurat nie było. Więc tak to na razie wyko- tutaj wykopali. No, tam będą drzewka, jak mówiłem. Więc tutaj mamy też stoniarki, co jest bardzo fajne, bo możemy sobie kopać i nie musimy niszczyć nawet tej terenu wokół gildii. O. Widzicie? Ekspleci drop jest nawet, nawet duży. O, złoto osiem, diamenty dziesięć od poziomu dwudziestego. A V I P mają jeszcze więcej. <clears throat> Więc dobra, tutaj będą pokoje jeszcze więcej, bo ludzi będziemy zapewne dodawali. Czemu to jest niesymetrycznie? Ten źle zrobił zapewne. Więc dobra, zacznijmy od mojego pokoju. Tak się prezentuje, tutaj mam piecyki, crafting, coś przepalam w ogóle aktualnie? O, szkło się przepalało, dobra. <clears throat> Więc może wydawać się wam, że on jest taki mały, ale patrzcie. Dźwignia, oj, pomyliło mi się dźwignia. Hop. <clears throat> I to jest moja piwniczka. Tu są jakieś duperelki, piasek. Więc no, tutaj mam magazyn, diaksy, chłe, chłe. <clears throat> Kob, duperelki, jeszcze takie jakieś dupsy. Jak ja to dzisiaj, ja to dzisiaj dopiero stworzyłem, dlatego może jeszcze być tak nieogarnięte to. Więc dobra, wejdźmy sobie do góry. <clears throat> Hop. Otwórzmy sobie. Tutaj jest pokój Spoczko, czyli założyciela gildii. Znaczy założyciela, ale wszyscy z nią zakładaliśmy tą gildię, że zbieraliśmy. I to jest jej bimberownia, czy jakoś tak to się nazywa. Wow. Będzie bimber! Do sądu ją pozwijcie. A wleję jej tutaj wodę. O nie! Ona mnie zabije. Dlatego nie chcę. Dobra. Tu się nic nie wydarzyło. Więc tak wygląda jej piwniczka, bimberownia. <clears throat> Więc dobra, wyjdźmy. Ty ma jeszcze jakieś ity. Nie bój się, nic tobie nie zabieram, tylko pokazuję widzom, jak będziesz oglądała ten film. Zamknijmy. Tutaj jest pokój krokodusia, czyli Alexa. Wchodzimy. Ma jakieś też duperelki. Hm. I tu ma też piwniczkę połączoną z jej bimberownią. A ty nic nie ma. Jakieś ity. A? <clears throat> Dobra. Wchodzimy na górę. W ogóle na święta dostałem nowego laptopa, więc filmy będą częściej i będą o wiele, wiele lepsze. Więc dobra, tutaj jest ten pokój kaczorka. <clears throat> Tylko trzy stoniarki. Dobra. No to chyba wszystko, co chciałem wam pokazać. Dobra, wpłyńmy może sobie wyjść. Dobra, wyjdziemy sobie tym wyjściem ewakuacyjnym. Więc dobra, wyszliśmy. Dirta wezmę i zakleję to. Akurat jest noc. Więc czekajcie, F pięć, F pięć. Więc ja się z wami żegnam. Nara, cześć i cześć. A, nie zapomnijcie o zasubskrybuję, o zasubskrybowaniu mojego kanału, zlajkowania tego filmu i napisania komentarzu, komentarza, czy wam by się to podobało. Taka seria i na pewno będę też nagrywał Skywars, więc... A, jak mogliście zauważyć, mam też premium, wiem, taki trochę nieogarnięty odcinek, ale dobra. Więc nara, cześć i cześć!